Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Dodge'a Ram. Jak widzimy tutaj w wersji SRT10, czyli z ciekawym silniczkiem. I jak widzimy, jest to silniczek 10-cylindrowy. Jest to o pojemności 8,3 litra i mocy 517 koni. O. Jest silnik typowy z Vipera, czyli największy, jaki był montowany w tych autach. Tutaj została zamontowana instalacja KME NEVO. Tutaj na dwóch komputerach gazowych. Każdy zarządza jedną stroną silnika. Jeden na jedne 5 cylindrów, drugi jest na drugie 5 cylindrów. Oczywiście są to komputery połączone i obsługiwane jednym przełącznikiem. Tu mamy reduktory KME Gold GT. Wszystko co oczywiście podwojone. I tu mamy wtryskiwacze Hana. I tak. Spalanie benzyny w takim aucie oscyluje w okolicach 28 litrów. Po montażu gazu mamy tutaj spalanie około 30 litrów, co daje nam oszczędność na każdy przejechany 1000 km 810 zł. Jest tak, przełącznik. Przełącznik w aucie został zamontowany tutaj nad pedałem od hamulca nożnego. Widzimy. Obok przycisku świateł przeciwmgielnych. Wlew gazu mamy pod klapką. Mamy dwuczęściowy dokręcany wlewik. I zbiornik gazu mamy tutaj w tym momencie pod autem. To zbiornik podwieszany. Tu widzimy, zasilanie jest podwójne, dwie sekcje są, jest auto bardzo wymagające. Specjalny zawór, specjalnie dołożone przewody jeszcze. I tak, zbiornik jest to 92-litrowy, o nominalnej pojemności gazu co daje nam 74 litry i zasięg około 440 km. Cena takiego zestawu w tym aucie to jest około 7,5 tysiąca złotych, co daje nam zwrot po około 8600 km. Zapraszam na kolejne filmy z kolejnymi ciekawymi autami.